Szanowni Państwo, o ulicach ciem opowiadałem Państwu z Seulu, sprzed księgarni koreańskiej Noblistki, a dzisiaj o dzielnicy cieni rozmawiamy nie w cieniu, ale w słońcu z Katarzyną Puzyńską. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam cię bardzo serdecznie również.
I jak Ci się pisze ten, e, ten gatunek? Ten taki trochę magiczny, trochę kryminalny. Rozumiem, że się podoba, skoro, skoro z tym idziesz.
Ale przede wszystkim dziękuję ci za tą poprzednią recenzję właśnie z takiego miejsca. To było bardzo szczególne, także bardzo miło, że takie coś zrobiłeś.
To była zima stulecia, to było poświęcenie, miałem mokre buty, czego oczywiście nie było widać, ale dla Puzyńskiej wszystko.
Dlatego właśnie doceniam to bardzo, musiałam to zaznaczyć na samym początku. A jak mi się pisze ten gatunek? No dobrze, bardzo fajnie, dlatego że ja lubię dodawać trochę elementów magii, chociaż to nie jest taka fantastyka stricte. Bardziej to jest coś takiego, że chciałabym, żeby czytelniczki i czytelnicy jakby sami zdecydowali, co tu jest magią, a co tu nie jest magią, bo jakby i to już jakby zależy od konkretnej osoby, jak to będzie postrzegać, bo część rzeczy może być magiczna, część rzeczy może być tak naprawdę wytłumaczona przez, już nie będę tutaj wchodzić w spoilery, przez różne rzeczy takie bardziej przyziemne. No ale dla mnie jako autorki zawsze, jeżeli jest ten element jakiejś tam takiej magii czy fantastyki, to jest taka trochę zabawa gatunkiem, zabawa jakąś tam konwencją i mnie to sprawia przyjemność.
W ogóle czuję się, jakbyśmy byli na spotkaniu autorskim, bo jesteś tą autorką jedyną, z którą mam do czynienia, że zawsze lubi spotkania autorskie na stojaka, więc bez znaczenia, czy nagrywamy rozmowę, czy mamy spotkanie, zawsze jest na stojąco. Ale do spoilerów być może jeszcze przejdziemy, ale omijając je, jesteśmy w Warszawie przy ulicy Herbsta cztery i nie jest to przypadek, że tutaj jesteśmy.
No faktycznie, to jest adres, który się w tej książce pojawia, jest dość istotny. Blok, który wydawałby się zwyczajnym blokiem na Ursynowie, a jednak niektórzy mówią, że to jest jedno z najbardziej nawiedzanych miejsc w stolicy. Dlatego musiał się pojawić w książce, chociaż co ciekawe, mimo że ja w dzieciństwie mieszkałam bardzo blisko stąd, to nawet nie wiedziałam, że on ma taką legendę. Powiedziała mi o tym moja przyjaciółka, która mieszka w okolicach Brodnicy i jak o tym usłyszałam, to pomyślałam, że nie, no koniecznie musi być tak, że, że ten blok się pojawi. Tym bardziej, że ja właśnie jestem związana z Ursynowem, bo właśnie tutaj mieszkałam jako dziecko.
Więc wszystkie te miejsca tutaj to odwiedzałyśmy kiedyś tam w Pokrzydowie, bo ja mam takie dwa miejsca na ziemi, czyli tam miejsce, gdzie dziadkowie mieszkali, gdzie jeździłam, Pokrzydowo, czyli Lipowo, a też właśnie Ursynów tutaj, gdzie mieszkałam. I bardzo chciałam, żeby ta dzielnica też się pojawiła w tej serii książek o Warszawie. Chciałam też pokazać taką swoją drugą stronę, tą stronę miejską, więc musiałam jakby takie znowu od serca jakieś miejsce pokazać.
Czyli nie tylko baba z lasu.
Tak, może też baba z miasta. Natomiast no, wolę las mimo wszystko, natomiast Warszawę darzę olbrzymim sentymentem właśnie ze względu na to, że tutaj dorastałam i no, nadal mam ten komfort, że mogę pracować właściwie z każdego miejsca. Zresztą podobnie do ciebie, bo ty też ciągle podróżujesz. Tylko ja podróżuję pomiędzy lasem a miastem, e, można powiedzieć, i kiedy czuję się taka zmęczona, przebodźcowana, sobie mogę wrócić do swojego lasu i tam odpocząć. A kiedy potrzebuję trochę jakiejś takiej adrenaliny, to mogę się zjawić tutaj.
W miejscu, gdzie jesteśmy, jest nie tylko ten budynek, ale jest też drogowskaz do biblioteki, a w twojej książce tak się składa, że tuż obok tego bloku też biblioteka się pojawia i odgrywa bardzo ważną rolę. Ona też się trochę inaczej nazywa.
Tak, bo to akurat ta biblioteka, która się pojawia w książce, jest wymyślona całkowicie, ale rzeczywiście jest bardzo istotna. Tak jak w pierwszej części była to księgarnia, tak teraz jest to biblioteka. Takie miejsca związane z książkami ja darzę olbrzymią sympatią, więc też chciałam stworzyć takie, takie książki, które gdzieś trafią do serca książkoholików właśnie. Też boję się trochę za dużo powiedzieć o tej, chociaż już wiadomo, że są dwie twarze tej biblioteki, tak jak były dwie twarze tej księgarni w poprzedniej książce. Myślę, że to akurat spoiler duży nie jest, więc w sumie nie wiadomo, komu można tutaj zaufać. Biblioteki są bardzo fajne, ale ja osobiście raczej korzystam z księgarni, bo jestem taka, że jak dotknę już książki, to już chciałabym dla siebie i bym z tej biblioteki chyba ciągle tylko kradła te książki.
Mm, pytanie związane też z fabułą i z zachowaniem jednej z bohaterek. Wąchasz książki?
Tak, właśnie zwłaszcza te nowe, chociaż te stare mają taki inny zapach, też taki fajny, bo z kolei to jest zupełnie inne odczucie, bo te, ten zapach biblioteki jest taki, jakby pokazuje taką historię, prawda? I to jest takie fajne, że ileś osób czytało te książki i czasem się zastanawiam na przykład, kto dotykał jej wcześniej, w sensie jakie były historie związane z tymi książkami, bo czasem z książkami się jakieś tworzą historie już poza książką, z samym nawet przedmiotem. A z kolei, jeżeli jest to taka nowa książka z księgarni, to też wącham, bo czasem nawet można poznać, z jakiej jest drukarni, bo trochę inaczej pachną niektóre. Niektóre wolę, niektóre mniej mi się podobają. Więc jak już zobaczę taką książkę, która ma ten ładny zapach, <laughs> to jest bardzo dziwne, jestem nerdem książkowym. Ale myślę, że sporo osób na twoim kanale będzie mnie rozumiało, bo to jest, myślę, że jak ktoś lubi książki, to wiele osób. A ty wąchasz?
Moja droga, ja nie tylko wącham, ja również piszę po książkach, co prawda ołówkiem, a nie długopisem, ale ja książki traktuję bardzo często użytkowo, to znaczy jako narzędzie pracy, więc twoja książka jest pogięta, jest w środku, jest po, po, pozakreślana, popisana, więc ja je traktuję bardzo osobiście i nie lubię pożyczać książek, przy których pracowałem, bo tam są, te notatki są moje i różne przemyślenia sobie dopisuję, więc jeżeli książka, to już moja.
No właśnie, a pewnie jest taka grupa osób, która by cię zabiła za to, że po książkach marzysz. Ale z drugiej strony to jest też fajne, że te książki mają jakieś tam swoje życie i że jakby na przykład przeżywasz tą treść, ja nie mówię, że koniecznie przeżywasz moją, ale ogólnie, że się...
Ja przeżywałem.
O, no to bardzo mi miło, bo najfajniej jest jednak jakieś emocje wywołać lekturą, czy to są e, jakieś miłe emocje, czy czasem złe też, e, które możemy sobie przepracować. Ale właśnie to jest mm, miłe, jak ktoś gdzieś tam jakby... Ym, wiesz, jakby ten tekst jest na tyle ważny, że ktoś sobie chce podkreślić chociażby ten cytat, prawda? Albo gdzieś zapisać, jeżeli ktoś na przykład nie, nie robi tego w książce, bo każdy inaczej do tego podchodzi. Więc to jest bardzo fajne.
Marzec sześćdziesiątego ósmego roku. Dlaczego właśnie ten moment dziejów wybrałaś?
Chciałam, już w pierwszej książce się pojawia jeden ważny taki moment, czyli tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej, trzydziesty dziewiąty rok, i tak sobie wymyśliłam, że ta seria, jeśli to będzie seria, zobaczymy, co będzie dalej, to że będą się pojawiać jakieś, pojawiać jakieś takie ważne momenty w historii, zwłaszcza, znaczy nie tylko Warszawy, ale dla Warszawy też ważne, bo w sześćdziesiątym ósmym roku były tutaj strajki związane ze zdjęciem z afisza Dziadów. A jak dziady, to też mi się od razu skojarzyło z tym, że jedna rzecz się będzie rozgrywała właśnie wtedy, a dziady z kolei będą w akcji, która rozgrywa się teraz, czyli okres Święta Zmarłych. To jakoś mi się tak ładnie korespondowało. Tym bardziej, że to ten okres bardzo fajnie jakby można użyć do stworzenia atmosfery. Ale wracając do tego sześćdziesiątego ósmego roku, te, te wydarzenia były przerażające. Ja czasem też w książkach staram się gdzieś tam sobie przepracować to, tworząc jakąś fabułę, ale gdzieś tam też jest, jak, jak jestem w trakcie tworzenia, to i czytam na ten temat, o, oczywiście robiąc jakiś research, czy tam rozmawiam z kimś, jakby staram się zanurzyć w tym okresie i też sobie to tak przepracować trochę.
Co ciebie stymuluje do pisania? Bo twoją bohaterkę zastymulowała biblioteka, a właściwie bibliotekarka. A jak, jak wyglądają te sprawy u ciebie? Czy to jest bez znaczenia dzień jak co dzień w robocie, czy jednak zdarza się, coś zobaczysz, coś usłyszysz i, i już w głowie się kręci fabuła?
Z reguły muszę mieć jakby jakiś taki impuls. On może być bardzo różny, to może być cokolwiek, to może być, wiesz, właśnie, czy gdzieś pójdę, coś zobaczę i jakby jakaś taka mała rzecz, która mnie zainspiruje.
I, i myślę sobie wtedy, że chciałabym stworzyć wokół tego opowieść. I to może być scena na przykład ostatnia z książki, albo jakaś w środku, albo jakaś cecha bohatera, cokolwiek tak naprawdę to może być. I wtedy zaczynam tworzyć tę historię, jakby wiedząc, że na przykład chcę jakąś scenę umieścić na samym końcu i jak potem się zastanawiam, jak doprowadzić do tego, e, tworząc całą akcję, żeby tak się właśnie stało. Albo jest bohater, e, który, mm, który jest w jakiś sposób inspirujący. No tutaj ta bohaterka do pewnego stopnia, mm, główna bohaterka, która pojawia się już na początku książki, pisarka, o której wspomniałeś, e, jest ta, ta postać trochę, nie wiem czy zainspirowana, ale jest taki autor, którego bardzo lubię, czyli Dmitrij Głuchowski, który przez to właśnie, że krytykował swój rząd, no nie może do swojego kraju wrócić. I zastanawiałam się nad tym sporo, kiedy sobie o tym poczytałam, też przy okazji czytania jego książek. I postanowiłam stworzyć też tego typu postać, ale jak ta postać się rozwija, to musicie przeczytać.
To prawda, nie będziemy tutaj spoilerować, ale możemy powiedzieć, że jest jeszcze inna postać kobieca, która być może jest, znaczy nie być może, tylko na pewno jest bardziej na tej skali szarości, bliżej jej ku czerni, jeżeli chodzi o charakter. Jest też pewien mężczyzna. No i jest pewien przedmiot też, o którym może nie mówmy, żeby nie psuć lektury, ale bo, bo materiał będzie emitowany jeszcze przed premierą. Co, co byś chciała, żeby zostało po przeczytaniu tej książki w głowach czytelniczek i czytelników?
Chciałabym um, chyba, żeby zostało to, ostatnio sobie o tym myślałam. To jest trudne pytanie, ty mi dzisiaj zadajesz trudne pytania. <laughs> No właśnie, yy, bo ja to w ogóle lubię sobie tak pośmieszkować, a dzisiaj mamy takie poważne tematy.
Taka praca.
Yy, może bym chciała, to nie jest tak wprost powiedziane w tej książce, ale chciałabym, żeby został, została taka myśl, może właśnie do rozważenia sobie w głębi, żeby właśnie mówić o tym, co się myśli, o ważnych tematach, żeby nie milczeć, bo tam jest kilka takich bohaterów, którzy podejmują działanie, mimo że ryzykują. Bo ja w ostatnim czasie też ja się sporo wypowiadałam na tematy, no chociażby związane z wyborami i też się spotkałam z, w związku z tym z różnymi reakcjami, także negatywnymi, czego się spodziewałam, no bo wiadomo, że zabierając głos w takich sprawach zawsze jest druga strona, która do pewnego stopnia może być niezadowolona. I w tej książce też jakby te reakcje niekoniecznie może jakby społeczności, ale na przykład jeden z bohaterów właśnie z tego sześćdziesiątego ósmego roku ryzykuje, że sam podejmując działanie na przykład może zostać aresztowany.
I myślę, że mimo wszystko czasami, mimo jakiegoś tam ryzyka, no oczywiście w granicach rozsądku, warto zabierać głos w sprawach, które uważamy za ważne.
Na koniec nie mogę cię nie zapytać o to, co dalej dostaniemy, co kolejnego dostaniemy od Katarzyny Puzyńskiej książkowo.
Z reguły tego nie zdradzam, ale myślę, że tutaj może trochę powiem, że no teraz planuję coś, ponieważ było dwa pod rząd e, magiczne kryminały, to może tym razem kryminał taki zwykły, tradycyjny, e, taki trochę powrót do źródeł, można powiedzieć, ale nie do końca. Trochę.
Siekiera z Radomska jeszcze wisi?
Oczywiście, siekiera <laughs> to jest główny element mojego wystroju. <laughs>
E, nie wiem, do której kamery mam patrzeć. Do tej. E, dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za e, spotkanie. Przeczytajcie, no jest, jest co czytać, jest, jest kawał, ale, mm, ale warto. Jesteśmy w jednym z miejsc akcji, bardzo ważnym. No i co? Spokojnej, miłej lektury i bawcie się dobrze, ale czytajcie też rozważnie. Pojawia się między innymi w tej książce Stanisław Lem. Przez chwilę, ale się pojawia, więc bądźcie czujne i bądźcie czujni, bo wiele smaczków tutaj jest i możecie je wyłowić.